Tak, kręć dwa razy.
Ktoś kręcił?
Ja teraz, no.
O, zasnął. Uwaga,
No wlewaj.
Określ nas zaprasza na noc do Białegostoku. Białystok, bardzo ciekawe miasto. Nie ma tam co robić, mój drogi.
I... Ej, wiesz, co to jest, Kasia? Zimna woda. Z lodem.
Ale były emocje w Love Island?
No, a kto to wybrał?
Nie.
Kasia, ty?
Nie oglądałam.
A nie chciałabym mieć włosów mokrych.
Dobra, Kasper, chodź. Dawaj, kamerkę mamy, chodź.
Dziewczyny, a robicie hot content na show up? Nie robimy.
Dawaj. Dawaj, dawaj, Kasiu, musisz. Niestety, z racji, że ten, to i tak...
Nie przeszkadza wam, że walę do was konie? Nie przeszkadza.
Nie przeszkadza, nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, to motywuje. Kasia, jesteś chora, czy tam byłaś chora, nie?
On właśnie.
Jestem, no.
No to troszkę tutaj...
Troszkę
Karta!
Ale nie, nie ma.
Ha! Jest karta za mnie!
Nie ma.
Pokaż zęba.
Dobra, jest lód. Kasia, dasz radę.
Co?
Ja bym proponował, wiesz co? Zrób tak, że jak cię tu obleję, to szybko ci włączymy Just Dance i będziesz tańczyć. To wtedy się zneutralizuje, rozumiesz? Ta temperatura, ten, nie?
Co? Buziaki.
Gówno.
No to śmieszne, bo tu jest ciepła woda strasznie.
Dobra. Michał, czekaj, dla Huzena specjalnie, weź, daj ten, dla Huzena, niech skończy.
Się cieszę.
Dobra, kończ.
Ej, ale ja pamiętaj.
O, Huzen! Huzen czuje go dobrze, Huzen, kurwa, ale bydlak.
Pamiętajcie, że ja mam kartę wymienną.
Nie no, Kasiu, ale zrobisz to, dawaj.
Ja mam kartę wymienną.
Dasz radę, dawaj, no. Uwaga. Kasiu, spokojnie.
O, słyszałeś, bo będzie do ciebie szło woda zimna.
Uuu, ej, ale powinny sterczeć, jak jest zimna woda. Dobra, uwaga.
Powoli.
No.
Naciekam 2 jak coś.
Nie, nalewaj szybko, nalewaj szybko.
Spokojnie, spokojnie, jest zimna, ona jest zimna.
Szybko, na raz!
Jest, dobra, na raz, na raz. O Jezu, Jezu. No i? To weź, połóż się szybko.
Zimno. No gdzie nie wolno tak ciepło, zimno, szybko.
Jak nie?
No nie, bo może dostać organizm wstrząsu.
Ale tak się robi
No powoli, nie
Kurwa.
często.
No
takiego, nie takiego.
Już dawno dostałeś się.
wiem, ale i tak nie chcesz.
Ty, ktoś tam zarwał nockę. Wielkie dzięki, że mnie oglądałeś. Gdzie ty, wariacie, oglądałeś, jak tego nigdzie nie ma.
Wypierdol tego kostki lodu.
Kasia, ale brawo, brawo.
Brawo.
Brawo. A mocno była zimna? Chuj, nie?
No, zimniutka. O Jezu, jak to zimna była. Ja się tak nie bawię. To nie dla mnie.
Ale szacun, no szacun.
Nie, ale naprawdę to nie był steak, jak to zimny.
O.
No, zimny.
No, zimniutki. I to jeszcze kostki lodu takie tak leciały, ja takie, Boże.